Moim gościem jest pan dyrektor Grzegorz Buczyński, dyrektor Departamentu Nauki, Oświaty i Dziedzictwa Narodowego w Najwyższej Izbie Kontroli. Panie dyrektorze, Polska ratyfikowała w dwa tysiące dwunastym roku, a więc całkiem niedawno, Konwencję o prawach osób niepełnosprawnych. I ta konwencja przewiduje stworzenie w naszym kraju tak zwanego systemu edukacji włączającej. Gdyby mógł nam pan wyjaśnić, na czym polega ten system i czym on się różni od tego systemu kształcenia osób niepełnosprawnych, który obecnie funkcjonuje w naszym kraju.
Te systemy, systemy edukacyjne, które kształcą dzieci doświadczonych przykro przez los, czy dzieci z niepełnosprawnościami, one są dość zróżnicowane w Europie. W, w krajach zachodnich generalnie przyjmowany jest właśnie ten system integracyjny, polegający na tym, że dzieci o różnym stopniu niepełnosprawności uczestniczą w edukacji w normalnych szkołach razem z dziećmi w pełni zdrowymi. I w Polsce też takie szkoły funkcjonują, ale ponad połowa dzieci z niepełnosprawnościami, pięćdziesiąt cztery procent dokładnie, kształcona jest w tak zwanych szkołach specjalnych, bardzo często z internatem, gdzie blokowane są grupy dzieci właśnie z niepełnosprawnościami i tam stosowane są specjalne podejścia dydaktyczne, zdrowotne i tam te dzieci się kształcą. Ten system jest dzisiaj dość mocno krytykowany i stąd zobowiązaliśmy się do tego, żeby w najbliższych latach dostosować nasze ogólnodostępne szkoły do tego właśnie systemu, żeby dzieci mogły się kształcić razem z dziećmi zdrowymi.
Wszystkie te dzieci ze szkół specjalnych e, powinny zostać w ramach tej edukacji włączającej przeniesione do szkół publicznych e, i tam uczyć się z innymi dziećmi, nabywać poprzez to kompetencji społecznych, z większą pewnością wchodzić w życie zawodowe. Najwyższa Izba Kontroli sprawdziła, czy szkoły publiczne są dzisiaj przystosowane do takiej edukacji włączającej.
Na przeszkodzie tego stoją przede wszystkim środki finansowe, które należy jednak przeznaczyć w większym stopniu, choć są one w tej chwili też znaczne, no, żeby doposażyć te szkoły w sprzęt specjalistyczny, w pomoce dydaktyczne, w zatrudnienie specjalistów, dlatego że te szkoły ogólnodostępne nie zatrudniają dzisiaj, bądź też w niewielkim stopniu specjalistów, którzy umieliby się obchodzić z takimi dziećmi. To są bardzo trudne, bardzo zróżnicowane przypadki. Często jest to kształcenie indywidualne, które wymaga zupełnie innego podejścia. Więc tutaj jest również sporo takich nieprawidłowości typowych, nierealizowanie tych programów, Nie trzymanie się tego, co jest w orzeczeniach poradni psychologiczno-pedagogicznych, no, te warunki B H P, bariery architektoniczne, młodzi ludzie na wózkach czy, czy z innymi niesprawnościami po prostu w, w części szkół, które żeśmy odwiedzili, nie bardzo mogą się poruszać. Czyli to są takie utrudnienia bardzo podstawowe zupełnie. Jeżeli chodzi o środki finansowe, kilkakrotnie więcej państwo przeznacza na kształcenie tych dzieci z, z oczywistych względów, o których tutaj mówiłem. To jest kwestia wyposażenia, kadry i tak dalej. No ale okazuje się, że to jeszcze nie jest wystarczająca kwota. Trzeba też powiedzieć, że organy prowadzące szkoły, czyli samorządy terytorialne, na ogół dopłacają ze swoich środków, co jest zgodne oczywiście z przepisami prawa, dopłacają do edukacji po to, żeby utrzymać tę edukację na tym poziomie, który żeśmy stwierdzili.
No właśnie, próbowaliście dokonać takich obliczeń. Wiadomo, że przede wszystkim najważniejsze jest to, co jest, co będzie najlepsze dla tych dzieci. Ale czy N I K spróbowała obliczyć, który z tych systemów będzie oszczędniejszy? Czy ten, który mamy obecnie, oparty na szkołach specjalnych, czy ten, do którego powoli będziemy być może zmierzać, ten system edukacji włączającej, a więc dzieci z niepełnosprawnościami uczące się w tej samej szkole, w której uczą się dzieci niedotknięte tak przez los.
Podjęliśmy taką próbę, ten rachunek jest bardzo trudny. Otóż koszt kształcenia jednego dziecka w szkole specjalnej to jest dwa tysiące dwieście złotych miesięcznie, do dwóch i pół tysiąca w szkole specjalnej, często z internatem. Natomiast w szkołach ogólnie dostępnych, tak zwanych integracyjnych, to jest siedemset do dziewięćset złotych. Więc oczywiście te koszty wynikają chociażby z kosztu utrzymania internatu. Ale myślę, że jeżeli obejmiemy wszystkie dzieci, bo nie, nie mamy pewności, że te dwa i pół procent, te sto dwadzieścia sześć tysięcy dzieci, że to są wszystkie dzieci, które się zgłosiły do szkół, to wtedy te koszty mogą się okazać nie mniejsze. Także tutaj szacunek kosztów jest tylko posiłkowy. Najważniejsze jest, żeby te dzieci mogły kształcić się. To jest bardzo trudne dla niektórych. Zależy to oczywiście od formy niepełnosprawności i stopnia tej niepełnosprawności. To jest wszystko w prawie przewidziane, żeby te dzieci czuły się dobrze, żeby ten klimat był przyjazny i żeby tam poznawały przyjaciół i żeby się dobrze adoptowały do dorosłego życia. To jest najważniejsze, to jest troską każdego państwa. Trzeba też powiedzieć, że kształcenie specjalne to jedna z najtrudniejszych spraw w systemach edukacji każdego państwa.
Panie dyrektorze, idea jest piękna, ale wyobrażam sobie, że z punktu widzenia nauczycieli uczących w szkołach publicznych może być nieco kłopotliwa. Taki nauczyciel być może ledwo sobie radzi już z tą klasą, którą ma do dyspozycji. Mówi się o tym często, że taki nauczyciel powinien mieć już dzisiaj nauczyciela pomocniczego, bo wśród dzieci zdrowych są, są tak kłopotliwe, że wymagają dodatkowej opieki. A tutaj dowiaduje się, że będzie miał jeszcze dziecko z niepełnosprawnościami. Wyobrażam sobie, że może być przerażony. Próbowaliście dowiedzieć się, jaką opinię mają nauczyciele o tym nowym systemie.
Tak, poprzez ankietę. I nauczyciele w większości opowiedzieli się za tym, żeby utrzymać system szkół specjalnych, no, zwłaszcza do tych trudniejszych przypadków niepełnosprawności. Natomiast bardzo nieliczna grupa ankietowanych nauczycieli, to jest kilka procent, opowiedziało się za systemem integracyjnym i to w stosunku do właśnie tych dzieci z mniejszą skalą niesprawności. No, z drugiej strony, jeżeli nauczyciel ma w oddziale trzydziestu uczniów i jeszcze dostanie kilka, kilku uczniów z niepełnosprawnościami, to jego obawy mogą być całkiem uzasadnione, więc na to trzeba spojrzeć szeroko i też takie wnioski formułujemy w naszym raporcie, żeby Ministerstwo Edukacji, promując ten system, rozpatrywało ten problem bardzo całościowo.
To będzie oznaczało, ten nowy system będzie oznaczał większy wysiłek dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami. Oni będą pewnie musieli te dzieci dowozić do tych szkół, zabierać z, ze szkół z powrotem. Większy wysiłek dla nauczycieli, większy wysiłek dla szkół, dla dyrektorów, dla, dla samorządów. Ale po drugiej stronie jest ta zasadnicza wartość, że być może ten system będzie po prostu lepszy dla tych dzieci. Pozwoli im wejść sprawniej, lepiej w, w dorosłe, normalne, zawodowe życie. Czy w, pokusiliście się w, w raporcie o próbę odpowiedzi na to pytanie, czy to będzie lepsze dla, dla dzieci?
W raporcie opowiedzieliśmy się jednoznacznie za systemem integracyjnym, dlatego że właśnie ta druga część wypowiedzi pana jest poza dyskusją, że wzrastanie uczniów wśród dzieci normalnych i, i później przejście do społeczeństwa z ludźmi zdrowymi jest tą naczelną wartością.